Gdzieś mnie dopadł.
Ale przechodźcie dalej, bo ta łódka nie płynie, ta nie. Tam dalej przechodź.
Iga, wy też? To siadajcie tu.
E, no to pe...
Tato się potrafi. To mówi, że będzie łatwo, nie?
Hej, kto synom zabroni, hej, dziadków naszych słuchać. Hej, kto synom zabroni, hej, w fujarecki dmuchać. Hej, nie ma takiej siły, hej, na świecie nikomu, hej, co by nam zabronić, hej, tradycji kochanej. Hej, nie ma takiej siły, hej, na świecie nikomu, hej, co by nam zabronić, hej, tradycji kochanej.
Alicja ma wionek.
Hej, kto synom zabroni, hej, po górecka chodzić. Hej, kto synom zabroni, hej, czarne kiepce nosić. Hej, nie ma takiej siły, hej, na świecie nikomu, hej, co by nam zabronić, hej, tradycji kochanej. Hej, nie ma takiej siły, hej, na świecie nikomu, hej, co by nam zabronić, hej, tradycji kochanej.
Hej, kto senom zabroni, hej, po nasemu go dać. Hej, kto senom zabroni, hej, po góralsku krować.
Jak mi się rozwinie, cały świat zakryje. Jak mi się rozwinie, cały świat zakryje. Im dali Ładniejsza dziewczyna, im dali od ludzi, ładniejsza dziewczyna.
Im dali od ludzi, ładniejsza dziewczyna.
A ty dlaczego wianka nie masz? Coś by się zmieniło? Hmm.
Hmm.
Okej.
Yy, niech to pozostanie zagadką.
Był taki, że...
Musimy się tu gdzieś przywitać.
Chyba macie kamerują nas.
No, ja też czekam na moście. I?
Na drugich już Sobótkach Nadpopradzkich organizowanych w Piwnicznej Zdroju, tutaj na bulwarach nadpopradzkich przez Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury, łącznie z zespołem Dolina Popradu, który nam dzisiaj spłynął łodziami, otworzył tę imprezę i teraz e, zaprezentuje się w krótkim występie z tańcami i ze śpiewem.
Wymiana! Teraz uważajcie.
Ta moja Zośka coś ich się psuje, nawet pierogów nie ugotuje. Stoi w okienku, patrzy na drogę, a ja o głodzie tańczyć nie mogę. Stoi w okienku, patrzy na drogę, a ja o głodzie tańczyć nie mogę.
Staszku, wymiana!
Gdyby nie ta Życka i nie ta dolina, chodziłbym do ciebie co dzień, co godzina. Gra!
Na wysokim dębie gruchają gołębie piwnickie, chodoki mocnej
Na pewno! Czekaj! Czekaj! Idę na siano.
Opa!
Hej, muzyczko, obertany!
Co robisz w Piwnicznej?
W Piwnicznej jestem, bo kocham Piwniczną. Chyba się tutaj ożenię. Najlepsze dziewczyny tylko z Piwnicznej.
To samo tempo.
Bawić z nami. Prosto w między dolinami, chodź się bawić z nami.
Kaśka Beściu!